Wydawać mogłoby się, że to wniebowstąpienie trochę wygląda jak opuszczenie uczniów przez Pana Jezusa, jakby zostawiał ich. Jak popatrzymy <clears throat> na historię, która potem się dzieje, pierwszych chrześcijan, czasy męczeńskie, zniszczenie Jerozolimy i patrząc na nasz los i nasz trud życia i wiary, moglibyśmy mieć takie przeświadczenie, że Chrystus nas opuścił. Ale Chrystus odchodzi i zostawia swoich uczniów, aby dojrzeli, ażeby usamodzielnili się w wierze. Odchodzi fizycznie, ale pozostaje w darze swojego ducha. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego ducha. Będziecie przyobleczeni w moc z wysoka. Święty Paweł w jednym miejscu pisze, że tak jak znaliście Jezusa według ciała, tak trzeba, żebyście poznali Go teraz według ducha. Znaczy uczniowie mają przeżyć swoiste bierzmowanie, dojrzewanie w wierze, ażeby byli przy Jezusie nie ze względu na to, co widzieli, słyszeli i czego dotykali w takim sensie dosłownym, fizycznym, ale żeby weszli w to doświadczenie, o którym pisze święty Jan na początku swojego pierwszego listu, ażebyście mieli współuczestnictwo w tym, w czym my mamy, na co patrzyliśmy, co słyszeliśmy i dotykaliśmy, ale nie w sensie fizycznym, chociaż Jan miał prawo, żeby tak pisać w sensie dosłownym, ale on pisze o doświadczeniu duchowym i że w tym doświadczeniu duchowym może każdy uczestniczyć, właśnie będąc przyobleczony mocą ducha, że w duchu możemy poznać prawdziwie Jezusa. I w pewien sposób ciało, to poznanie cielesne może być pewną przeszkodą do pełnego poznania Jezusa. Duch, który zostanie nam zesłany, on w pełni nas pouczy o duchowej misji Jezusa, o pełnym poznaniu nie litery, ale właśnie ducha Ewangelii, tego, czego Jezus nauczał, co czynił. Jezus więc chce, żebyśmy wydorośleli w wierze. To jest tak jak z rodzicami, którzy kochają swoje dzieci, ale też je w którymś momencie zostawiają, to znaczy pozwalają im żyć swoim własnym życiem. Ale to nie znaczy, że i opuszczają swoje dzieci. Nie opuszczają swoje dzieci, odsuwają się na bok Dlatego, że chcą doprowadzić do czegoś więcej niż tylko to, co sami mogli dać. Że każde dziecko dojrzewając idzie ku czemuś większemu niż to, czego doświadczył w swoim własnym domu. Idzie ku własnym doświadczeniom. I Jezus też odsuwa się na bok, ażeby uczniowie mogli poznać pełnię darów Ducha zesłanych przez Ojca i żeby też mogli przylgnąć i pójść do Ojca. Pójść do Ojca. To wniebowstąpienie jest też otwarciem pewnej drogi. Drogi, w której to, co kruche, to, co słabe, będzie przyobleczone mocą Ducha. Zobaczmy, że Jezus też jest przyobleczony mocą Ducha. I chociaż ma zapisaną na sobie historię, ludzką historię, historię kruchości, zranienia, bo wstępuje do nieba mając ślady swojej męki. Wstępuje jako baranek zabity, żyjący na wieki. Wstępuje do Ojca, ale także nas tam prowadzi do Ojca. Odkupienie nie polega tylko na odpuszczeniu grzechów. Nie tylko polega na rozliczeniu, że Bóg się z nami rozliczył, tak, wybaczyłem Ci, żyj swoim własnym życiem. Tak, żyj swoim własnym życiem, ale życiem, które jest otwarte na tą pełnię życia, dlatego też pełnia chrześcijańskiego odkupienia to jest przebóstwienie, czyli uczestniczenie ludzkiej natury w boskiej naturze. To jest uczestniczenie w Ojcu. Duch przychodzi po to, żebyśmy w pełni poznali Ojca. Ojca nie można poznać inaczej, jak tylko duchowo. Nie możemy po ludzku zobaczyć Jego oblicza, ale możemy w duchu zobaczyć to oblicze Boga, w duchu, który jest miłością. Jeżeli Jezus zostawia nas przyobleczonych mocą ducha, to pozostawia nas przyobleczonych miłością i ta miłość pozwala nam dojrzewać. Tak jak w życiu ludzkim, tylko dzięki miłości możemy dojrzewać do życia pełnego, do życia szczęśliwego, do życia, w którym doświadczamy wzajemnego obdarowania, bo tylko miłością możemy się obdarować. I w niebo wstępowanie to także jest obdarowanie miłością. Chrystus nie tylko nam odpuścił grzechy, ale pragnie, żebyśmy mieli pełen udział w Jego doświadczeniu, w Jego miłości, w Bogu, który jest miłością. Nie tylko jakaś część miłości, która przebacza nam, ale pełnia miłości. To znaczy, że Chrystus zaprasza nas jako pierwszy z ludzi, wstępując do Ojca, zaprasza nas na wstępowanie, w niebo wstępowanie, czyli obdarowanie miłością, bo niebo na tym polega. To obdarowanie, no właśnie, jest związane już z naszym początkiem wiary. Odejście Chrystusa jest też wskazaniem przez moc Ducha, gdzie mamy ulokować to swoje życie, gdzie mamy jakby się zadomowić. I to ten początek zadomowienia rozpoczął się na Chrzcie Świętym. Jakby to w niebo wstępowanie, w miłość wstępowanie Boga zaczęło się na Chrzcie Świętym. Jak pisze święty Paweł, niech Bóg da wam światłe oczy serca, tak byście wiedzieli, czym jest nadzieja waszego powołania, czym bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych i czym przemożny ogrom Jego mocy względem nas wierzących. Zostaniecie ochrzczeni, uzbrojeni Duchem Świętym. Niech dam wam światłe oczy serca, byście poznali, do czego jesteśmy powołani. Jesteśmy powołani do nieba, ale niebo to nie jest jakaś abstrakcja. Niebo jest bardzo mocno zakorzenione w naszym doświadczeniu tutaj, bo nasze doświadczenie tutaj, chociaż kruche i zranione, ale jest odbiciem tego, co boskie. Zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga. A więc jakby niebo jest zakorzenione w tym doświadczeniu, bo to doświadczenie, chociaż zranione, jest doświadczeniem, które pochodzi od Boga. A Chrystus przyszedł po to, żeby to, co zranione, to, co kruche, przezwyciężyć, żeby nas uzbroić mocą Ducha i żeby ta pełnia życia, do którego zostaliśmy powołani, żeby objawiła się, żebyśmy mieli rzeczywiście w niej uczestnictwo, bo ta nasza kruchość jest jakimś paradoksem wobec naszych tęsknot. Można powiedzieć, że te nasze tęsknoty są trochę takie niepoprawne, takie nierealne, bo przecież wiemy, jaka jest rzeczywistość. Wiemy, że wszystko się kończy, że wszystko ma swój kres, swoją kruchość. Ale nasze pragnienia, tęsknoty mówią coś innego. Gdzieś te pragnienia, te tęsknoty mają swoje źródło. I Jezus, wstępując do Ojca, chce przede wszystkim uzbroić naszą nadzieję. Chce uzbroić naszą nadzieję, abyście wiedzieli, czym jest nadzieja waszego powołania. On przychodzi wzmocnić naszą nadzieję, że nasze pragnienia i tęsknoty za pełnią życia i pełnią miłości nie są nierealne.
Że nie są nierealne, ale wyrastają z tego tutaj doświadczenia. Nie w opozycji do tego doświadczenia. Chrześcijaństwo nie jest opozycjonowaniem się wobec tego, co tutaj doświadczamy, ale chrześcijaństwo jest ratowaniem tego, co tutaj jest dobre, co jest piękne, co jest miłością. Chrześcijaństwo jest ratowaniem drugiego człowieka. Jest ratowaniem właśnie przez ten dar ducha, który pouczy o tym, co jest najważniejsze, abyście się miłowali, jak ja was umiłowałem. To jest, można powiedzieć, ten testament, a zarazem klucz do w niebo wstępowania. Wstępowania do miłości. I ona rozpoczęła się na chrzcie, gdzie z miłości zostaliśmy przyjęci przez Ojca, Syna i Ducha Świętego. I to w niebo wstępowanie jest darem, tak jak miłość zawsze jest darem. Ona ani się nie należy, ani nie jest naszą zasługą. To, że kogoś możemy obdarować, to jest też dla nas samych obdarowanie. To, że my dajemy siebie komuś, że jesteśmy zdolni do obdarowania sobą kogoś, jest oczywiście naszym wyborem i naszą pracą, ale też jest darem w tym sensie, że tak zostaliśmy przez Boga stworzeni do tego, żeby obdarowywać. Bo Bóg jest wiecznym obdarowywaniem i przyjmowanie obdarowywania też jest darem, nie czymś, co możemy wykraść komuś, wymusić, zaszantażować kogoś, żeby nas obdarował. Ale obdarowanie zawsze dzieje się w jakiejś wdzięczności i w byciu otwartym na to, żeby przyjmować to jako coś, co jest całkowicie przekracza jakiś taki poziom zasługiwania. Niebem możemy być tylko obdarowani. Nieba nie można wykraść. Nie można zasłużyć na niebo, bo na miłość nie można zasłużyć. Nasze dobre czyny w życiu to jest odpowiedź na obdarowanie, a nie karta przetargowa, żeby kupić sobie niebo. To jest raczej naśladowanie już nieba, już zaczynanie tego nieba. Na niebo otwieramy się, kiedy je przyjmujemy, kiedy przyjmujemy ten dar, kiedy wierzymy, że to niebo jest już zakorzenione w nas, dlatego że niebo zstąpiło do nas przez wcielenie, przez miłość Chrystusa.
I idąc za Chrystusem, otwieramy się na to obdarowanie niebem. Józef Ratzinger, czyli potem Benedykt XVI, w jednej z najważniejszych swoich książek, Wprowadzenie w chrześcijaństwo, pisze takie słowa. Istotą tego, co w górze, a co nazwaliśmy niebem, jest to, że można je tylko otrzymać. Tak jak piekło tylko sobie można dać. To jest właśnie ta różnica, że niebo można tylko otrzymać, a piekło można sobie dać w tym sensie, że piekło to jest takie miejsce, w którym nie ma nikogo naprzeciwko, w którym nikogo nie widzę, w którym nie ma obdarowania. W piekle nie ma obdarowania. Każdy brak obdarowania w naszym życiu, każde skupienie na sobie tylko jest jakąś namiastką piekła. Brak miłości, brak obdarowania. Natomiast przyjęcie tego obdarowania, przyjęcie w sensie zgody na to, że ja kogoś obdarowuję i że ktoś mnie obdarowuje, jest otwarciem na niebo. Niebo, pisze Ratzinger, to spełnienie miłości, które zawsze może być człowiekowi tylko darowane. Spełnienie miłości może być tylko darowane. Wiemy, że nikt sam siebie nie może spełnić w miłości. Nikt sam nie może się spełnić w miłości. Może to spełnienie być tylko w przestrzeni daru, w przestrzeni obdarowania. I dlatego też Chrystus właśnie zaprasza nas, żebyśmy to obdarowanie Jego przyjęli w mocy Ducha, który nie zraża się tym, co kruche i słabe. I tak jak zraniony Jezus wstępuje do pełni miłości Ojca, tak i my, pomimo wszystkich naszych porażek w obdarowaniu, mimo wszystkich naszych pomyłek, naszych jakichś przegranych wojenek życiowych, doświadczania jakiejś niemocy w miłości, jeżeli będziemy pielęgnować naszą nadzieję, do której zostaliśmy powołani i którą broni w nas Duch Święty, to możemy w Jego mocy ocalić każdy najmniejszy gest, który jest naszą decyzją o tym, żeby obdarować kogoś i przyjąć to obdarowanie. Każdy najmniejszy gest dania siebie otwiera niebo, jest kluczem do obdarowania.